It's not safe to go out on the streets.
Witajcie, moi drodzy questownicy. Z tej strony Venre i testuję dla Was dzisiaj budżetowy build do grania.
Faster.
Na build przeznaczyłem 2000 zł, myśląc o tym, aby udowodnić Wam, że za takie pieniądze można mieć coś, co da przyjemność z rozgrywki, nawet takie tytuły jak Wiedźmin przy wysokich ustawieniach.
That's approach. Slow.
Pokażę Wam teraz, jak wyglądają moje opcje wideo, żebyście mniej więcej wiedzieli, na czym stoicie. Więc mamy tutaj większość na wysokich, oprócz oczywiście Hairworksów i odpalone wszystkie postprocesy, oprócz na maksymalnego ambient occlusion, aby uzyskać w miarę stałe klatki. Więc przechadzając się po polach i generalnie lasach, mamy około 52 FPS-ów. 50, także jest to wartość jak najbardziej dopuszczalna i przyjemna do grania. Idąc do miasta, FPS-y spadają drastycznie, aczkolwiek nie aż tak, jakbym się spodziewał. Myślałem, że będę oscylował w granicach 35, a tymczasem jest to około 40-45, więc jak najbardziej jest to pozytywne zaskoczenie. Sercem zestawu jest Intel Kaby Lake G4560. Pewnie o nim nie słyszeliście, bo nie ma o nim zbyt wiele, jeżeli chodzi o kwestie reklamowe. Natomiast jest to moim zdaniem najciekawszy procesor z całego line-upu Kaby Lake. Dlaczego? Dlatego, że jest to pierwszy Pentium od dawien dawna, bo od Pentiuma 4, który dostał hyperthreading. To znaczy każdy rdzeń jest w stanie operować dwa wątki. Co za tym idzie, nasz nowy budżetowy Pentium, który kosztuje bagatela 270 zł, wydajnością w grach zbliża się, i to bardzo niebezpiecznie, do i trójki, która kosztuje ponad 200 zł więcej. Więc jest to skok dla Pentiumów niezwykle wielki. <coughs> Oprócz tego mamy do czynienia z GTX-em 1050 Ti od Zotaca. Jest to karta, którą starałem się też kupić jak najtaniej. Szukałem możliwie najbardziej korzystnego setupu, jeżeli chodzi o te 2000, aby ograniczyć koszta do minimum i nie wydawać żadne dwuwiatrakowe chłodzenia, czy bajeranckie backplate'y, czy dodatkowy wtyk 6 pin do kręcenia, bo po prostu nie będę tego tutaj robił, dlatego że kręcenie jest jednak domeną bardziej zaawansowanych użytkowników, a kupując kompa za 2000 zł podejrzewam, że będzie to komp dla kogoś, kto jednak kręcić nie będzie i zresztą bardzo dobrze, bo nie ma takiej potrzeby w tym przypadku akurat.
Jak widzicie, w Novigradzie mam około 45 FPS-ów, wchodząc gdzieś tam bocznymi alejkami. Także jest to dla mnie zupełnie akceptowalny wynik, szczególnie na wysokich, gdzie to naprawdę wygląda dobrze. Nie mam też do czynienia z żadnego rodzaju mikrostutteringiem czy przecięciami. To tutaj w ogóle nie zaistniało. Chociaż gra jest na zwykłym HDD-ku talerzowym, wyciągniętym z laptopa, który właściwie jego transfery sięgają około 100 MB, także nie jest to żaden demon prędkości, wręcz przeciwnie. A on tutaj nie stanowi żadnego problemu. No widać tutaj w tym miejscu, gdzie jest więcej elementów, spada nam to do 36 FPS-ów. Wrócę tutaj jeszcze na chwilę, żeby wam pokazać ten najgorszy możliwy scenariusz. Chociaż nie, to tylko przez przejazd możliwe. Słońce wygląda w porządku. Mogę wam naprawdę polecić taki zestaw. Jeżeli nie jesteście wymagającymi graczami, jeżeli uważacie, że na wysokich też da się przyjemnie pograć i niekoniecznie na 60 FPS-ach, to jest to build generalnie dla was. I będziecie zadowoleni przez dobrych parę lat, bo nie zanosi się na to, żeby w najbliższej przyszłości zestaw 1050 Ti plus G4560 miał problem z obsługą nawet najnowszych tytułów, poczyniając oczywiście jakieś drobne modyfikacje w ustawieniach tak, aby one nie były na ultra. Tym pozytywnym akcentem zakończam dzisiejszą recenzję. Życzę wam miłego tygodnia i weekendu i mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy. Może nie pasąc owce, ale oglądając następną recenzję. Narka!